Siemanko, witam Was w bardzo długo wyczekiwanym filmiku i bardzo przepraszam, że nie nagrałam tej piosenki, ale wiecie, jak to jest urodziny. Coś tam muszę się spotkać z rodziną, dlatego po prostu nie nagrałam piosenki, ale teraz przechodzę ym, do filmika długo wyczekiwanego. dziesięć faktów o mnie! Tak, naprawdę dziesięć faktów o mnie. Dobra, to będzie takie y, od, początku, od takich prostych faktów do takich bardziej pokręconych. Dobra, i fakt pierwszy. Tak naprawdę nie nazywam się Kinga Nowak, tylko, tylko na drugie imię mam Kinga, dlatego, że jak nagrywam, że jak mm, założyłam kanał, to mam młodsza i mam nie pozwolę mi dać pierwszego imienia, dlatego dam drugie. Fakt numer dwa. Mieszkam w małej wsi. Mieszkam w małej wsi, takim, w takim pięknym domku. Fakt numer trzy. Ja bardzo kocham zwierzęta. Bardzo dużo o nich czytam, o takich też innych. Ale w życiu nie miałam żadnego zwierzaka. W życiu. Fakt numer cztery. Mam trzy siostry. Ulę, jak już, jak już znacie ją, z kanału Ula Cebula. Małą Wiki i taką malutką, więc jest czwórka dziewczyn. Fakt numer pięć. Kocham czytać! Tu czytanie to jest całe moje życie, ale też co do moich hobby, ym, bardzo lubię grać też na komputerze i na tablecie ogólnie. Fakt numer sześć. Chodzę do trzeciej klasy. Właśnie i to mnie przeraża, że będę niedługo chodziła do czwartej. To jest ostatni rok z moją panią. Fakt numer siedem. Już się zbliżam do końca. Z, ym, dwa razy zmieniałam, nie, raz zmieniałam szkołę. Ym, chodziłam do pierwszej klasy w innej szkole. Później zmieniłam i od początku chodziłam do pierwszej klasy, bo nie byłam zbyt dobra ym, w pisaniu i czytaniu, ale później się nadrobiłam. Fakt numer osiem. Już trudno mi pokazać. Ja miałam trzy nauczycielki. Miałam na początek panią Basię w pierwszej klasie. Później miałam w klasie drugiej panią Anię. W klasie trzeciej, czyli teraz mam panią Agatę. Fakt numer dziewięć. To już jest przedostatni fakt. Jest teraz trochę taki bardziej pokręcony. Ja, jak byłam mała, to To zawsze się z moją kuzynką kłóciłam. O takie głupie rzeczy, o jakieś puzzle, o kawałek puzzla, jak było tych puzzlów pełno, i my się o kawałek puzzla kłóciłyśmy. Miałyśmy takie same zainteresowania. I właśnie chodzi o to, że w tym domu nie było takich podwójnych rzeczy i że ciągle się kłóciłyśmy o to samo zainteresowanie, a teraz jesteśmy zupełnie inne. Ale łączy nas tylko czytanie książek. Fakt numer dziesięć, już ostatni fakt. I to jest fakt mojego imienia. Mam na imię Maja Kinga Nowak, tak? Ale skąd się wzięło imię Maja? To też od razu będziecie mieli datę moich urodzin. dziewiątego maja. Dlatego dzieci nazwali mnie Maja, żeby upamiętnić to, że się urodziłam w maju. No. Dziękuję wszystkim za ten wspaniały odcinek. Mam nadzieję, że bardzo miło wam się oglądało i słuchało tych wszystkich faktów. No pa pa!